Francja czy Polska?
Wojciech Siudmak otworzył swoją wystawę retrospektywną w Muzeum Miasta w Gdańsku. Znajdziesz ją w ratuszu przy Długiej. Potrwa stąd do nieskończoności, którą przewiduje się na czerwiec.
Francja jest moją żoną, a Polska jest matką. Ja jestem w ogóle człowiekiem z kosmosu.
Człowiek z kosmosu pokazuje ponad sześćdziesiąt prac, obrazów, rysunków oraz rzeźb.
Proszę sobie wyobrazić, że kiedyś być blisko morza to tak jak patrzeć przez teleskop na gwiazdy.
My, wielbiciele fantastyki, znamy tę kreskę z kart naszych lektur. Widywaliśmy te prace na plakatach festiwali filmowych, okładkach płyt, kojarzymy je z Diuny.
A jak się panu podoba, panie Marku, ta wystawa?
Wystawa jest super, no super miejsce. Muzeum Gdańska, z którym współpracujemy też już parę ładnych lat, jest bardzo, bardzo zacnym i profesjonalnym partnerem do organizowania tego typu wystaw.
Gdańsk kocham, bo jest po prostu piękny.
Same, same superlatywy. Zapraszamy do odwiedzania wystawy.